Cześć, z tej strony Tytanek, a dzisiaj y, mamy drugi odcinek z Moviestarplanet, y, gdzie będziemy zarabiać na fajnego zwierzaczka, już wam mówię. Mm, o, ten no, słodziak. On kosztuje siedemset pięćdziesiąt y, monet i no, ja bym chciał go kupić, więc y, będziemy dzisiaj zarabiać na przykład quizach lub zwariowanych kartach. Zobaczmy, o co tu chodzi. Gangster jest najlepszym, what? Najlepszy pomocny. Biały ząb, starożytny buty do biegania. O co tu może chodzić? What the hell? Nie wiem, o co chodzi. W ogóle muszę podziękować za ponad dwadzieścia łapek w górę, gdzie prosiłem tylko o y, dwie, więc mam nadzieję, że teraz dobijecie pięć łapek w górę i będzie kozak. Więc mam nadzieję, że wam się uda. Czemu? O nie. Dobra, zobaczmy, czy da się coś na tym zarobić? Hugh Jackman. Mm, generalnie możecie też zostawić suba yy, i łapeczkę w górę, jak już mówiłem. Takie odcinki będą się pojawiać codziennie i niestety będzie tylko pięć, bo mój telefon na to nie pozwala. No i jesteś łatwy. Eminem. Będzie, będzie najlepsza odpowiedź według mnie. Mówiłem? Mówiłem, najlepszy. A co dostaję za wygraną? Hmm. Hmm. Nie wiem, co wybrać. Ćmiela wybrać. Ćmiel będzie dobrym, dobrą odpowiedzią. Lil Kacper jeden dwa trzy X D. Beka.
No. A no. Dobra. Palci gumę. O Jezu, przepraszam. Tak brzydko mówię. E, właśnie, miałem podziękować pani Zuzi za ciuchy, bo dostałem bardzo dużo od niej prezentów. Ja dostałem pingwinka, dostałem e, bluzę fajną. Okulary to chyba zdobyłem sam, ale buty też dostałem. Tu macie, mam już wszystkie ciuchy. Więc jeszcze raz bardzo dziękuję. Mm. Gdzie można jeszcze zrobić? Miasto filmów. Co to jest? Zdjęcie. Właściwie chyba tu nie powinniśmy wchodzić. Mm, nie. Dobra. Mm, może pójdziemy tutaj? Jak zarabiać? Star końcu. Mm. Zostań z V I P-em. Mm. Chyba ta. Dobrze. Jestem dobry w tą grę. Dobrze. Chyba to. Co? To jest prawie to samo. To jest lepsze według mnie. Oszuści. Mm. To nie za... What? Zaraz to było na odwrót. No ewidentnie ta niż to coś. Przepraszam. Pieniądze. Dobra. Oba brzydkie wyglądają, ale to chyba lepiej. No. Dobrze. Mm. Znaczy, co? Bardziej chłopak jest zbierany? Niemożliwe. No co jest? To jest kłamstwo. No jakim nowym? No ewidentnie to było lepsze. To jest nie fair. Mm. Mm, to według... No nie, no. Ludzie gustu nie macie. Mm. Nie, nie, to jest nie fair. No, oczywiście, że... No jakim prawem? Co to jest w ogóle? Nie, to jest nie fair. Kolekcja Kuba. Ja jestem... Co to jest? Oczywiście, że to będzie lepsze. W stu procentach to.
Jeden głos. Mm, jestem za tym. Co takie coś? To jest dla sztywniaków. Mm. Święta się dawno skończyły. No nie. O, dobrze wybrałem. Dobrze. Mm, to. No nie. To jest nie fair. Nie no, to jest lepsze ewidentnie. Hmm, ale piękne. Ile kasy. Ja ci kręcę. Co? Kłamiecie. Hmm. Możliwe. Jak? To jest lepsze. Nie, to jest... To. Ja tego nie ogarniam. To nie fair. To jest dobry. Hmm. Dobrze. Co? Ludzie gustu nie mają. Nie, no dobra, to jest ewidentnie ładne. Bez dwóch zdań. Mm. Wybieram to. W ogóle zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Zobaczcie, jest tak yy, proszę się, ale to jest bardzo dla mnie ważne. Patrzcie, ile kasy, biedaki. To ewidentnie jest ładniejsze, bo trzeba tą premię zdobyć. To już nie mam premii, to jest nie fair. Może to. Nie, dobra, to jest, to jest kłamstwo. Mm. Kręcić koło fortuny. Zagramy on Location. To bardzo fajna gra jest generalnie. No. Dobra, zobaczmy tą grę. O Jezus, ile powiadomień. Za dużo, za dużo. Nie, za długo wczytuję, no szybciej. Płakać będę. No. O nie, nie w tą stronę. Dobra, patrzcie, siu, siu. Jestem mistrzuniem. Pyk, pyk, pyk. Dobra, bez przesady. Ja cię kręcę. Ja cię kręcę. Kamba.
Pięknie zabrałem. Combo. Ja ci kręcę, ale jestem dobry, widzicie? Nie no, dobra. Dobra. Yy, niestety za minie dziesięć minut, więc ja już kończę. Wiecie, musi być cash, cash, cash. Muszę zarabiać na tych filmach, więc yy, do zobaczenia, do następnego odcinka, czyli za dwie godziny. Cześć, o Jezu. Cześć.